Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Panny w Waszym czytaniu na wrzesień. No słuchajcie, zaczęłam nagrywać początek i nie wiem, jak to się stało. E, jakiś błąd w Matrixie, że tak powiem. I to mi się nie nagrało, także no jest jak jest. E, zaczynam jeszcze raz. Może nie będzie takiego flow, ale trudno. Pamiętajcie, przekaz jest ogólny, tak jak zawsze. Jeżeli interesuje Was czytanie indywidualne, pozostawiam maila w opisie pod tym filmem i sprawdźcie również swój ascendent, znak księżycowy, bo tam też możecie otrzymać właśnie tutaj przekaz dla siebie. I drogie panny, no Wy we wrześniu stawiacie na tradycję, na, na takie wartości, na rodzinę, na to, co daje Wam poczucie bezpieczeństwa. Mm. Ale karta kapłana nie tylko o tym mówi, tak? Bo tutaj zaznaczają nam się różnego rodzaju instytucje. E, więc możecie szukać jakiegoś doradztwa, tak? W sprawie pracy, czy w sprawie różnego rodzaju, nie wiem, inwestycji. Mm, możecie poszukiwać informacji, które mają Was doprowadzić do jakiegoś miejsca, tak? Do miejsca właśnie większej stabilizacji. I tutaj to, co e, najlepsze jest do osiągnięcia dla tych z Was, które właśnie, e, mówię, wiecie, że będziecie chodzić po różnego rodzaju urzędach, instytucjach, tak jak powiedziałam, to uda Wam się wszystko ogarnąć i załatwić w taki sposób, żeby to wyszło na Waszą korzyść. Tutaj Wy jesteście na tyle charyzmatyczni i tak potraficie zaprezentować siebie, że w tym temacie nie musicie się niczego obawiać. Macie, macie wszelkie narzędzia, chciałabym, chciałam powiedzieć w tym miesiącu, ale nie tylko, tak? Żeby zamanifestować to, czego pragniecie i osiągnąć sukces, bo może tutaj też chodzi o jakieś kwestie właśnie zawodowe. Nie tylko panna ma szansę poszerzyć swoje horyzonty, zdobyć wiedzę w jakimś temacie, dokształcić się, ale również y, zdobyć uznanie i stać się swego rodzaju autorytetem w jakiejś dziedzinie. Niektórych może interesować to, żeby udzielać się bardziej społecznie, zacząć udzielać się bardziej społecznie, czy też politycznie.
Chociaż, ym, no dobra, bo to, to może być Wasza energia, to może być również energia kogoś z Waszego otoczenia, kto pragnie tej stabilizacji i kto stawia na Was, kto wybiera Was, kogoś, kto podejmuje decyzję. Więc tutaj um, również w kontekście właśnie relacji jest szansa, że wejdziecie na wyższy poziom zaangażowania z partnerem, z partnerką. Może chodzić o wspólne zamieszkanie, o założenie rodziny, tak? O tego typu tematy. W miłości bardzo dobra energia. Bez dwóch zdań. E, mamy tutaj pokazane właśnie romantyczne uczucia, które się, w, które się rozwijają pomiędzy Wami. Mamy tutaj zaznaczoną taką chęć eksploracji siebie mm, i, i tego połączenia, które jest. Macie przy sobie bratnią duszę, która jest naprawdę tu mm, wkręcona w to, co się tworzy, czy też w to, co jest między Wami. Która chce, żeby ta relacja była karmiąca. Myślę, że oboje tego będziecie pragnąć właśnie we wrześniu. I nawet jeżeli jest to ktoś nowy, bo może być tak, że panna tutaj poznaje kogoś nowego. Ja bym powiedziała, że wówczas ta relacja ma szansę rozwinąć się w takim wręcz ekspresowym tempie. Na zasadzie trafił swój na swego. Tak? Poznajecie kogoś, kto okazuje się mieć bardzo podobne wartości do Was, kto pragnie tego samego. To nie ma ochoty już bawić się, szukać, um, czy tam nie wiadomo co jeszcze. Ta osoba chce prawdziwego, głębokiego połączenia, być może założenia rodziny właśnie. <clears throat> Ale Wy wiecie, że pewne wydarzenia no, nieprzypadkowo zaprowadziły Was, czy też będziecie wiedzieli, że te wydarzenia nieprzypadkowo zaprowadziły Was w te miejsce. Nieprzypadkowo zaprowadziły Was, mm, przyprowadziły Was właśnie do tej osoby. I tutaj też co najlepszego możecie osiągnąć, bo Wy sobie możecie zadawać pytania, jak to się stało, dlaczego, po co, na co, tak? Ze względu na jakieś sytuacje z przeszłości, które no, były trudne, które być może były toksyczne.
Um, bo jednak ta przeszłość jeszcze daje o sobie znać, szczególnie, znaczy może dawać o sobie znać, szczególnie na początku miesiąca. I panna może tutaj zadawać sobie naprawdę wiele różnych pytań. I Wy na te pytania będziecie znajdować, znajdować w sobie odpowiedzi. Będziecie dochodzić po nitce do kłębka. Tu to jest moment taki, aha, ja już wiem, po co mi to wszystko było, po co mi było to doświadczenie, czemu ta osoba pojawiła się w moim życiu. I to wcale nikt z zewnątrz nie musi Was o tym uświadamiać. Być może kogoś takiego e, natraficie, tak? Mm, właśnie swego rodzaju takiego mentora, przewodnika, ale mam wrażenie, że w większości przypadków Wy tego przewodnika odnajdziecie w głębi swojego serca, w głębi swojej duszy. Że te, te odpowiedzi na Was spłyną. I tak jak powiedziałam, może się wydarzyć taka sytuacja, że tu, mm, e, że tutaj jeszcze coś będzie Was dotykać z początkiem miesiąca. Jeszcze powracają pewne, pewne demony z przeszłości, które mogą powodować, że tracicie na chwilę kontrolę. Ale to będzie tymczasowa energia. Jakby coś, to, jakby coś tutaj dogorywało. To może być również energia, właśnie tak jak powiedziałam wcześniej, kogoś z przeszłości. Były partner, była partnerka albo ktoś, z kim nie byliście formalnie związani, ale jednak coś było na rzeczy. Może jakiś romans. To tu, jeżeli w tym przypadku się odnajdujecie, to ja bym powiedziała, że to jest szansa dla Was na uwolnienie się od tej toksycznej, trudnej energii, albo od kogoś, kto nie dawał Wam właśnie tej stabilizacji, której poszukiwaliście. Nie dawał Wam poczucia spełnienia, nie dawał Wam mm, poczucia bezpieczeństwa. I tutaj jeszcze raz powtórzę, to jest czas, gdzie panna będzie się uwalniać od tego typu relacji, znajomości, kontaktów. I wybieracie to, co Was karmi właśnie. Stawiacie tutaj, mam wrażenie, na jakąś zupełnie nową znajomość. Ewentualnie mm, udaje Wam się odzyskać kontrolę nad tymi swoimi wewnętrznymi demonami, dzięki czemu będziecie potrafili skupić się na tym, co jest piękne, na tych błogosławieństwach, których doświadczacie w swoim życiu.
I również, mm, jeżeli mówię do osób, które są w relacji, ale przechodziliście przez jakiś trudniejszy czas, tych wątpliwości, um, jakichś takich lęków, obaw, mówię, te demony powracały, które wpływały na dynamikę Waszej relacji, to będzie powoli odchodziło do przeszłości. Jest szansa na powrót takiej harmonii i równowagi. Wszelkie kłótnie, tak? Um, jakieś takie docinanie sobie. Tutaj naprawdę um, ta, ta Wasza relacja będzie rozkwitać. Dlatego też powiedziałam, możecie się zdecydować, no wszystko zależy od sytuacji osobistej, ale tutaj panna może się zdecydować na podjęcie jakichś działań w kierunku te, w, w takim kierunku, żeby albo ze sobą zamieszkać, albo tutaj na przykład sformalizować tą relację, która już istnieje. Także no, energie wrześniowe zdecydowanie Wam sprzyjają. Tak jak powiedziałam, macie wszelkie narzędzia, drogie panny, żeby um, zrealizować to, czego pragniecie. Jedynie, o czym powinniście pamiętać, to to, żeby um, nie dać się tym podszeptom, żeby kontrolować te swoje myśli, które mogą błądzić, żeby nie identyfikować się z każdą myślą, a szczególnie z tymi, które wprowadzają w Was właśnie w taki lęk, obawy, niepewności, które powodują, że Wy tracicie kontrolę. E, tutaj też niektórzy, słuchajcie, możecie mieć do czynienia no, z kimś, z kimś wrednym w pracy, kto, kto będzie próbował wyprowadzić Was z równowagi. Jest, jest zaznaczona sytuacja konfliktowa w miejscu pracy. To może być ktoś, z kim współpracujecie. Mocno zaznacza się jakaś kobieta, ale wiecie, równie dobrze to może być mężczyzna, który tutaj bardziej emanuje taką energią żeńską. Nieważne. Pokazuje się ktoś, kto nie ma skrupułów, kto, kto próbuje przekraczać pewne granice. Czy też nawet ktoś, kto będzie próbował, jakby to powiedzieć, no podważyć wasz autorytet. Ale to, co najlepsze jest do osiągnięcia, to to, że Jeżeli, i znowu, będziecie potrafili mm, kontrolować te swoje emocje, jeżeli nie, nie, nie dacie się wciągnąć w jakieś gierki, w jakieś konflikty właśnie, nie dacie, mm, nie pozwolicie na to, żeby ktoś wyprowadził Was z równowagi, to nie ma szans, żeby coś tutaj Wam zagrażało, czy też Waszej pozycji. Nie ma szans. To ta osoba straci na tym jeszcze bardziej. I może dojść do tego, że to właśnie ta osoba straci swoją pozycję. Chyba że mówię do, do osób, które już od dawna zastanawiają się nad tym, żeby zostawić pracę, w której jesteście, albo zostawić jakieś dane przedsięwzięcie. Może dojść do tego, że faktycznie um, chcecie zmienić w ogóle tą ścieżkę swojej kariery, stawiacie na coś innego i tu niewykluczone, że dojdzie, ale to, to by była Wasza inicjatywa, tak? Um, że złożycie to wypowiedzenie, bo już będziecie mieli podkorek. No, tak to, tak to wygląda, moi drodzy. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.